W stanie nam na gorąco powiedzieć, czego dzisiaj zabrakło?
Nie wiem, czy jestem w stanie powiedzieć. Ale jak muszę, to powiem. No, jak dla mnie to zagrywka na pierwszym miejscu nasza nie funkcjonowała. No i przeciwnik zagrywa lepiej od nas. I robił presję, nasze przyjęcie nie, nie działało tak jak miało, no bo oczywiście jak jest mocna zagrywka i, i od tego tak jest. No i niestety wydaje mi się, że po prostu Orbita nie jest naszą halą, która by nam miała robić taką przewagę nad przeciwnikiem, bo nie zdarzył się nam jeszcze porządny mecz, żebyśmy mieli przewagę na zagrywce we swojej hali.
Może to ten fakt po prostu, że dawno tu nie graliście.
Dawno tu nie graliśmy, nie trenujemy tutaj, przychodzimy po prostu na, rano na rozruch i na mecz, także w sumie jest to jakby mecz na wyjeździe, nie?
Tak jak wspomniałeś, drużyna Lechii dzisiaj dużo mocnych serwisów, to skutkowało gorszym przyjęciem. Dla ciebie jako rozgrywającego to potem jest duży problem, bo ty musisz te błędy korygować w przyjęciu, prawda?
Na pewno to utrudnia sytuację, bo nie jest taki spokój na rozegraniu, nie, nie można kombinować na rozegraniu, nie można po prostu sobie pozwolić na grę środkiem. No i chłopaki mają trudniej na skrzydłach.
Coś jednak pozytywnego może na koniec?
Pozytywnego. Chyba dobrze blokowaliśmy, sporo bloków dzisiaj było, także myślę, że blok, blok nie był, nie był aż tak zły.
To tak od analitycznej strony, tak obserwując, komentując ten dzisiejszy mecz, no wydaje mi się, że zawiodło głównie przyjęcie, bo potem to trzeba było korygować spóźnioną wystawą i gdzieś potem brakowało te, tej przestrzeni do ataku, tego timingu. Czy trener też tak to widzi, że to, że to przyjęcie, czy może wskazałby trener inne rzeczy, które dzisiaj zawiodły?
No na pewno tutaj widowiskowe były asy serwisowe, które Tomaszów nam zaserwował. Dzięki zmienności na zagrywce szukali skrajnych kierunków do, do lewej, prawej linii i to na pewno było widoczne. Gdzieś tam w liczbach to nie jest aż taka wyraźna różnica między nami a Lechią, jeśli chodzi o, o to przyjęcie pozytywne. Natomiast jakby w korelacji do tego, ile, ile błędów popełnili, a ile asów mieli dzięki temu, to, to pod tym względem wypadli bardzo dobrze na zagrywce. My natomiast nie potrafiliśmy tej zagrywki utrzymać na wysokiej jakości. Mieliśmy dwadzieścia dwa błędy własne, jeśli chodzi o samą zagrywkę, więc nawet jeżeli później gdzieś tam uciekały nam akcje i próbowaliśmy gonić, to my nie mieliśmy czym, bo nie dawaliśmy sobie szansy w breakpoincie właśnie poprzez zepsute zagrywki.
Tak patrząc na zespół Gwardii, mam wrażenie, że gra takimi falami. Co zrobić, żeby jednak był taki bardziej jednolity? E, można powiedzieć, żeby nie było tych skoków formy, e, bo jakby utrzymać te dobre momenty, które były w tym dzisiejszym meczu, e, to byłoby na pewno lepiej też na tablicy świata.
Czy gramy falami? No w tym meczu graliśmy falami, natomiast no, też tak się złożyło, że od miesiąca, ponad miesiąca nie graliśmy tutaj na orbicie, więc tu nie mogę się zgodzić, że tak gramy cały czas falami, może miesiąc temu też tak było, natomiast rzeczywiście dzisiaj graliśmy, dzisiaj graliśmy falami. Pozostałe mecze w tym ostatnim czasie były, były na utrzymaniu tego, tego właśnie tej jednej jakości, natomiast dzisiaj myślę, że trochę zabrakło nam utrzymania jakości z tego względu, że, że na tej orbicie jednak też już nie graliśmy ponad miesiąc i gdzieś tam takie momenty, które wpływają na płynność gry, yy, powiedzmy te mniej widowiskowe, jak dogranie piłki czy wystawa sytuacyjna, yy, właśnie nam się na jakości uciekały i co prawda yy, mamy te same, te same warunki co, co Lechia pod tym względem, natomiast no my dzisiaj yy, na tej hali nie czuliśmy się jak w domu, no i nie potrafiliśmy tego skorygować w trakcie gry i tutaj traciliśmy dużo, dużo przewagi, znaczy na dużą przewagę pod tym względem w tych wydłużonych akcjach miał właśnie, miała Lechia.
Ale jednak były to dobre fragmenty i nie udało się tego utrzymać. Może to jakiś problem mentalny.
Mm, nie sądzę, nie, nie zauważamy tutaj z trenerem Reinerem jakby problemu mentalnego, e, gdzieś tam takiego w szerszej perspektywie. Na pewno w takich meczach e, ten problem mentalny polega na tym, że jeżeli gra nie idzie po, po myśli, to pierwsze co e, zawodnik, który gdzieś tam traci taką pewność siebie, e, robi, to przysłowiowo zamyka oczy i stara się wszystko rozwiązać siłowo. Taka myślę przede wszystkim męska przywara, jeśli chodzi o to. <laughs> I właśnie to jest ważne, żeby, żeby pilnować tego, że właśnie w trudnych momentach dalej zachować pełen wachlarz swoich zagrań. Natomiast my dzisiaj niestety w momencie, kiedy nam nie szło, próbowaliśmy jeszcze mocniej dołożyć siły. To się automatycznie przekłada na stratę zasięgu w ataku i masę wybloków, które miał, miał przeciwnik. I z tych wybloków oni właśnie na tym luzie potrafili zmienną siatkówką, kiwką, plasem, gdzieś tam obiciem blockout zdobywać punkty. A my staliśmy zamurowani na nogach i nam te piłki wpadały właśnie w taki, yy, myślę, że głupi, głupi sposób, gdzie normalnie te piłki są podbijane i kończone naszym punktem.
I to się nazywa fachowa analiza. Dziękuję bardzo.